Który teraz się boję.
Dasz rada się, obkolczykuje się i...
No i spadła mi podkówka chyba do twojego
Mam w
Jest w
stanika.
staniku, tak?
cycku. No to...
Nie wiem dlaczego.
Mogę
Dobra.
To my nie patrzymy, a ty wyciągnij.
wyjąć.
Znaczy kamera patrzy.
Dobra, to ja nie patrzę.
No, wyciągaj.
Weź moją rękę, tak?
A,
Spadła.
nie patrzę.
No ale w staniku na pewno, czy spadła na dół?
W staniku jest. Takie teraz staniki robią.
<laughs>
Też?
Nie mam. Kurwa, nie ma. Czyli spadł.
Zaginęło w cyckach.
Nie mam.
Masz?
No.
Jak to ma kulki?
Nie ma kulki.
Nie będziesz miała kulki.
Czekajcie, bo kulkę ja to włożę.
Bo go miałam tutaj, więc kulki wypierdoliłam.
A. Po co ci kolczyk tutaj?
A nie wiem, tak mi się spodobało.
Masz już skrzela.
Mam już skrzela.
To jeszcze kolczyk.
Też sobie zrobię skrzydła.
Po godzinach.
Tak. Dobra, chodź tu.
Teraz ponoć na receptę.
Gdzie mam? Nie są.
Właśnie słyszałem, że
Nie są.
Nie.
ktoś mi powiedział, że właśnie teraz są na receptę.
Ja codziennie to prawie.
Nie. Kolczyka sobie trzymaj.
Gdzie?
Nie, dobra, nie chcę go trzymać, tak?
Dobrze, ja cię trzymam.
A ja.
A to jeszcze nie, Boże.
A kolczyka?
Do chleba możesz wsadzić.
Do chleba.
Nie zjedzcie mi go.
Nie jedzcie teraz tego.
Odsuńcie się, tak?
Spierdalać, bo ja kameruję.
A ty ręka. Co mi robię? Mi kurwa.
Wypnij obojczyk.
Nie umiesz tego.
Skąd wiesz?
No.
Znaczy, to jutro najwyżej, ale to wiesz.
Czekajcie. No,
Ej,
Już mi dali
musimy.
ale nie umieraj, bo potem wieńce to kurwa teraz drogie są.
2 godziny życia.
Dobra. Ej, złapie mi ktoś obojczyk? Złapiesz?
Nie?
A może jednak.
Nie.
To bierz kamerę, a ty złapiesz obojczyk. I bierz chleb, bo to jest kolczyk.
Jeszcze kurwa.
Czekaj, jak ja miałam przebite?
To miała. Tak. Co to miało być? Tu.
Ale w bok?
Tak. Kamerzystka przyszła.
To musimy jej tak złapać.
Możesz mi dać drugą rękę.
Czekaj, obojczyk wypchnij. O, tylko, no.
A ja będę płakać chyba.
Nie wbij mi to w rękę, co?
Czekaj.
A nie ściskaj tak mocno, bo mnie bolą skrzela, tak?
No przechodź.
Przeszło.
Oj, wbiłam ci jeszcze przypadkiem w inne.
Co mi wbiłaś jeszcze inne?
Trzymaj. W drugą skórę.
Ale wypchnęłaś, tak?
No tak.
Masz dodatkową dziurę. Czuję się taka zgniatana.
Daj tego do wargi. Czekaj, bo ten nie wejdzie. Ma ktoś, masz może podkówkę? Pożyczyć?
Bez jednej zakrętki.
No i co?
Poczekaj, Aga, przynieś mu portfel.
Czemu nie mam?
Szybko, szybko.
Chodź z tym też fajnie.
Czekaj, ja wyjdę sobie ten.
Też ładnie, no.
Ja wiem.
Masz?
Naprawdę?
Agnieszka poszła.
Okej.
Pomarańczowy podobno mi nie pasuje.
Co?
Pomarańczowy mi nie pasuje, że wiesz. Ja czuję wiatr w tym.
Musisz siedzieć sobie z welfonem. Masz chleb.
Czuję wiatr pod skórą.
Masz chleb. Ale nie chleb.
Ja też mam w biodrze.
Nie, na pewno nie.
Dziecko.
A odczułam ból, tak?
Nie, to nie jest ból.
Nie!
No wydaje ci się.
To tylko adrenalina.
Ej, chciałam to sobie teraz kurwa w palec wbić.
Jesteś kurwa inteligentna.
Czekaj, tam.
Chodź szybko, bo ona umiera.
Ej, nie, nie, nie ruszaj.
Nie mogę ci pomóc z tym ratownikiem.
Właśnie macie coś tam obczajonego ten? Jakiś kurs pierwszej pomocy?
Nie.
Nie zemdlejesz chyba.
Nie, skądże?
Albo bananka, gdybyś miała.
A jak to sobie zrobiłam, to zemdlałam.
Czy bananka albo podkówkę.
Ale drugiej zakrętki też nie ma.
No, dobra.
Ale to jest 1-0.
Numer?
A dużo jest? O, jest dużo.
Żyję jeszcze. Dole sobie zrobię.
Przeciągaj welflon.
Ciągaj.
Czekaj.
Powiedz mi kiedy.
Czekaj. No, powoli. Czekaj. Czekaj.
Au.
Nie teraz, bo teraz...
Ej! Ja tu żyję jeszcze.
Nie, jak gdyby to?
Skrzela! Skrzela!
Będę cię wspierać również.
Nie, nie trzeba się za skrzela, bo bolą. O, dziękuję.
Widzicie, na pewno nie trzymam.
Ej, to boli, to boli, to boli.
Przecież chleb.
Mam już kolczyk?
Wsadzają ci, dopiero wenflonem ciągnęli.
Czemu on boli?
Będzie ci odstawał. Oj, oj.
Za dużo to.
No.
Bywa no.
Będzie ci trochę odstawał.
Mówi się trudno.
Masz w domu bananka?
Nie.
Kurwa, masz może bananka?
Możemy iść potem kupić.
To zjedz.
O, to kup sobie bananka po prostu.
Ale musi mi coś zostać, żebym obsypał.
<laughs>
Pojebało cię.
Jeszcze?
No.
Tym.
Mścisz się?
No bo jak to...
Ej.
Tak guzik.
Witamy się z tobą w ogóle?
Ej.
Cześć.
A ja się z tobą witałam? A witałam. Witałam.
Możliwe. Ale nie pamiętam jak masz na imię.
Julka. Kurde. Będzie ci odstawał, stara.
On mnie kuje?
Patrz.
Nie widzę go nawet.
Zobacz na filmie, będziecie odstawał.
Okej.
To może zobaczysz tak.
Językiem tam tyknij.
Zliż krew językiem.
Gdzie on jest? Tu gdzieś?
Tu.
Nie czujesz bólu?
Ja pierdolę, tak nie czuję.
No widzisz czy nie?
Nie widzę. Widzę. Wyciągamy to.
Wyciągasz?
Będzie trochę krwawić.
No to mam wyciągnąć?
A robimy co chcemy.
To jest gniazdeczka.
No to wyciągamy. <laughs> Dobra.
To zostaje, bo jeszcze mam dwie osoby do załatwienia.
Marcin, uciekaj.
Jedno przybicie.
To daj tamtego, do wargi.
Michał, nie w tym momencie.
No to go dajcie, tak?
No gdzie jest?
Tam jest mój portfel, tak?
Podacie?
Tu jest w tym. Tutaj.
Przejdźmy, przejdźmy, nic tu nie ma ciekawego.
No tu jest, to jest portfel.
4.
Nie, to w tym drugim.
Ja już wiem.
Już wiesz?
6. Pokażę ci taką magię.
Już czuję.
Ryż.
To macie ryż?
Z Tesco.
Michał kupił, bo chciał się zemścić na mnie.
A.
Bo na twojego wychowania
Jereda macie w usta.
Tam jest drogocenny coś.
Boże. 13 Seconds to Mars.
Tego się nie odkręca ani nic.
Nie, to się odkręca, no, wyciąga się. A.
Bez perfidne.
Approve it.
Ile tego?
Kręć tam, idiota, nie.
Jezu, tam nic się nie dzieje. Schowaj portfel do plecaka.
Ja się pomiędzy, Boże.
Dobra, i my idziemy.
Ktoś chyba nie ten teges.
Ja pierdolę.
O, moja ślina.
Nie.
Kurde, nie umiem sobie tego, wiesz.
Trzeba było zapuścić paznokcie.
Tak, kurwa.
Co? Oj.
Ten chyba lepiej, nie? No i po prostu idź sobie kup później bananka.
Dobrze.
O, ten lepiej wygląda. Znaczy...
Bo go nie widać.
Chuj, nie, bo...
Wchodzi do środka.
Za mały?
No!
No.
Kurwa.
Kurwa mać. Masz może kolczyka do wargi?
Nie wiem.
Ja też nie.
A ty... A ja mam w języku. Chyba że z języka ci dam.
Nie zarośnie ci.
Tylko że mam kostkę chujową. I to będzie trochę ci przeszkadzało.
Spoko.
Już niech nie narzeka.
Daj mi ponosić.
Ja żyję, tak?
Jest sztama.
No w takim momencie, że teraz masz tego, a teraz tego.
No, <laughs> na razie sobie to dam. Ma ktoś kolczyk w języku czy coś?
Tunele robisz?
Mam tunela.
Ale robisz?
No większe jeszcze.
Ale umiesz robić tunele?
Czemu się cięłaś, idiotko?
No tak.
To się muszę z tobą skumać.
A no nic, tak jakoś wyszło.
No to samemu się robi.
Znaczy ja w ogóle nie wiem, bo to trzeba rozpychać i tak dalej, ja się na tym nie znam, no.
Ja mam rozpychacze, to ci mogę dać.
Ała!
Rozpychacze ci mogę dać.
Jestem tu, tak?
No to dobra, to następnym razem przyjdziesz,
Cześć.
A ja jestem Przemek,
nie?
Okej, w sobotę.
kameruję, lol.
Okej.
Na zlot. A ja Julka, cześć.
To pamiętaj.
Ja tu jestem, tak?
Nie wiem, kurwa, z taką...
Umierasz.
No to tylko lekki krwotok cieknie jak
No chyba to jest sens.
Kurwa, spróbujemy to.
z pizdy w miesiączkę.
To ładne porównanie.
O, słyszę coś fajnego.
No widzisz?
O nie.
Kasabianów, czy jak im tam.
Znowu to.
Ale zombie jest fajne.
Nie.
Patrz, jednak się na granatów ubrałaś.
No, ubrałam się.
No, na granatów.
No nie wiem, no i w domu sobie zmień.
No bo ja tak wyszło tak. Dobrze.
Patrz.
Tu wam daję kolczyki.
Nie widzę. Widzę.
Masz weź?
In your head.
In your...
A ja nie mam w języku kolczyka.
Dziwne uczucie, nie?
Co?
Bez kolczyka takie dziwne uczucie.
No, ja mam dwa w języku.
Masz dwa?
Jak masz dwa? Gdzie są?
No, tylko nie mam kolczyków.
Oj, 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 tak zabolało trochę teraz.
To masz pożyczyć dychę na kolczyk, a później się zamienimy. O, żebyś mi mogła dać, a ja sobie kupię.
Żyję.
To już jest po? Marcin, odejdź.
O, ryż.
Odejdź.
Nie chcę ryżu, tak?
To się... <laughs>
To mam ryż, tak?
Ej, mam do ciebie prośbę, tam jest moja torba,
Lol face.
To trochę jak na ślubie by było.
przyniosłeś mi?
Lol face.
Cycki znowu.
Tam masz popisane.
Co?
Dziękuję.
Tam akurat.
W środku też mogę wciągnąć.
Nie musisz, wiesz.
Zawsze pomocna dłoń.
O.
Później to od ciebie odbiorę.
Zastanowię się.
Co tu pisze?
Ej, Smali, jak na dzisiaj to chyba za dużo, nie?
Ale to w zastaw tą.
No to za... To wiesz. Tylko że ona jest trochę zryta.
Pierdoliłeś się.
Co?
Pierdoliłeś.
To ryżem.
Nie, to nie ryżem.
Co?
To ryżem, naprawdę. Nie, albo tak, ale nie, ryż to sobie takie zostawię. Fuck, upierdoliłem się. Nie, upierdoliłem się.
A masz ryża i tak. Co jeszcze kręcisz?
No ba.
Nie rzucaj mnie, tak?
O! I za dużo mi jest.
A.
Muszę... O, jeszcze jedno jest.
Ręka mi się spociła.
No.
<laughs> Zostawiasz wodę na mojej ręce.
To ty! Na mojej!
Ty.
To jest do stresu.
Proszę.
O, dziękuję bardzo. Bo muszę sobie zapalić. Pali ktoś tutaj?
Ja.
O.
Wszystko całe życie.
Nie.
Forwardy. Uuu, burżuja. Kto we mnie ryżem rzucił? Widziałem.
Daj mi trochę ryżu, chciałabym sobie rzucić.
Rzuć sobie w Marcina.
Ej, kto we mnie rzuca ryżem? Bolało?
Nie.
O, widzisz.
A może tylko Anty-Smile jeszcze? Co tam?
O, mamy podkówkę.
No to potem.
Boże.
A to jak wypalisz i w ogóle.
No.
Która jest godzina, tak?
Ryżowa.
Nie, ja mam ten.
38 po 16.
Zostaw go, tak? Już.
Oła, moje oko.
16:38?
Za godzinę muszę.